Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję monetę aluminiową 1 zł, moneta obiegowa z lat PRL. Rocznik 1968. Jej nakład to jeden z najniższych, drugi w kolejności, 1 176 000 sztuk. Przed chwilą sobie popatrzyłem na popularny portal aukcyjny. Nawet w stanach zniszczonych monetka około 30 zł. Według katalogu Fischer moneta w stanie pierwszym, menniczym 600 zł. Oczywiście idzie kupić taniej, bądź w jakimś dobrym gradingu. Na pewno cena może być wyższa. Zobaczmy drugą stronę monety. I tutaj druga strona monety. Jak widzicie, rocznik 1968, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Orzeł bez korony. Ktoś tu chyba chciał dorysować koronę, widać to teraz na powiększeniu. Znak mennicy pod łapą orła. Monetka, którą tutaj widzicie, jest w stanie trzecim albo i gorszym. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to druga pod względem najniższego nakładu moneta w historii bicia monet. I tutaj możecie mieć przykład, że nawet w stanach zniszczonych moneta nie schodzi na portalu poniżej 30 zł, więc tutaj macie odpowiedź, czy zostawiać sobie monety z obiegu 1 zł 2010-2008. Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!